Wysokiej ósmej kadencji. Serdecznie witam na sesji panią wójt. Witam serdecznie zastępcę wójta. Witam serdecznie panią skarbnik. Witam serdecznie także państwa radnych. Na skład osobowy czternastu, piętnastu radnych, obecnych jest czternastu, co stanowi kworum. Rada może podejmować prawomocne uchwały. Proponuję następujący porządek obrad sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad sesji. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z posiedzenia dwudziestej szóstej sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Wysokie. Punkt czwarty. <coughs> Przepraszam. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Punkt szósty. Zamknięcie obrad dwudziestej siódmej sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Wysokie. Czy są jakieś uwagi do proponowanego porządku obrad? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu trzeciego porządku obrad. Przyjęcie protokołu z posiedzenia dwudziestej szóstej sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Wysokie. Protokół wyłożony, można się zapoznać. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję za głosowanie. Stwierdzam, że głosowało czternastu radnych. czternastu radnych było za przyjęciem protokołu z posiedzenia dwudziestej szóstej sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Wysokie. Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Bardzo proszę panią skarbnik.
Szanowni Państwo, zarówno zmiana wieloletniej prognozy finansowej, jak i zmiana uchwały budżetowej wynika z otrzymania dotacji w wysokości milion siedemdziesiąt sześć tysięcy na inwestycję pod nazwą Budowa drogi gminy w miejscu numer sto dwanaście pięćset osiemdziesiąt dwa L od kilometra zero plus dwieście dziewięćdziesiąt do kilometra jeden plus zero dziewięćdziesiąt w miejscowości Biskupie Kolonia, uszkodzonej w wyniku gwałtownego spływu wód opadowych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W związku z tym zmianie ulegają dochody poprzez zwiększenie dochodów majątkowych o wysokość dotacji, czyli milion siedemdziesiąt sześć tysięcy, oraz wydatki majątkowe wzrastają również o milion siedemdziesiąt sześć tysięcy. Przychody i rozchody pozostają na niezmienionym poziomie, deficyt również pozostaje na niezmienionym poziomie i w załączniku przedsięwzięć nie wprowadza się żadnych zmian. Dziękuję.
Dziękuję pani skarbnik za wyjaśnienia. Czy są jakieś pytania odnośnie uchwały? Yy, dalej w lesie to nie.
Tak, do Sosnówki, tak,
Tak.
To już idziemy do Freda, pani kochana.
Proszę?
Pani radna, idziemy do Freda.
Nie ma sprawy.
<laughs> Nie ma sprawy. To nie są małe
Nie ma żadnych pytań, tak? W takim razie przytoczę.
Gdzie ta pójdzie dzisiaj?
Przytoczę tekst.
Czekaj, niech już ta droga będzie zrobiona.
No to niech tam, no nikt nie mówi, że nie.
Zakładne.
No, kamień węgielny.
Trzeba Stasiowi powiedzieć, że już tam świnie hoduje.
Świnie
Prosimy o ciszę, przytoczę tekst uchwały. Uchwała numer dwadzieścia siedem łamane sto dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Wysokie z dnia pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na podstawie artykułu dwieście trzydzieści dwa ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, pozycja trzysta pięć oraz artykuł osiemnasty ustęp drugi punkt szósty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego roku, pozycja siedemset trzynaście z późniejszymi zmianami, Rada Gminy Wysokiej uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer dwadzieścia jeden sto czterdzieści dziewięć na dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Wysokie z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej wprowadza się następujące zmiany. Załącznik numer jeden, o którym mowa w paragrafie pierwszym ustęp pierwszy wyżej wymienionej uchwały, otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania.
No. No.
Ja nie wiem, co on No wstał chyba prawo nogę.
Niech tam.
Dziękuję za głosowanie. Stwierdzam, że zagłosowało czternastu radnych. czternastu radnych było za przyjęciem uchwały. Przechodzimy do punktu piątego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Bardzo proszę o wyjaśnienie.
W związku z otrzymaną dotacją zmienia się załącznik numer jeden do uchwały budżetowej. W rozdziale sześćset siedemdziesiąt osiem usuwanie skutków klęsk żywiołowych wprowadza się dotację w wysokości milion siedemdziesiąt sześć tysięcy, paragraf sześćdziesiąt trzy trzydzieści. W załączniku numer dwa, załącznik dodatkowy, w rozdziale zero dziesięć dziewięćdziesiąt pięć pozostała działalność w rolnictwie zmniejsza się wydatki o trzy tysiące. W rozdziale sześćset szesnaście drogi publiczne gminne w związku z tą inwestycją w Kolonii Biskupie w rozdziale sześćset siedemdziesiąt osiem usuwanie skutków klęsk żywiołowych wprowadza się kwotę milion trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy, czyli dotacja plus wkład własny. Ten wkład własny zostaje przesunięty z rozdziału sześćset szesnaście sześćdziesiąt pięćdziesiąt. Rozwiązuje się rezerwę inwestycyjną, którą mieliśmy utworzoną na ubiegłej sesji w wysokości dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt cztery złote i czterdzieści cztery grosze. Zmniejsza się środki przeznaczone na inwestycje przebudowa drogi gminnej na terenie gminy Wysokie o dziewięćdziesiąt dwa tysiące siedemset dwadzieścia pięć tysięcy pięćdziesiąt sześć groszy i zmniejsza się o sto tysięcy inwestycje w miejscowości Guzówka, numer drogi sto jeden, sto dwanaście pięćset osiemdziesiąt trzy L. Te środki przesuwa się na inwestycje w Biskupie Kolonia.
Alem zagłosował.
Na dwa dwa zero.
Trzeba było wcześniej uczytać to.
Kolejna zmiana w rozdziale siedemset zero pięć
No ale jeszcze teraz możesz zagłosować.
czterdzieści dwa dziesięć.
Reasumpcja.
Zwiększa się o piętnaście tysięcy zakup materiałów i wyposażenia na olej opałowy do budynku, em, e, G O K u. E, z racji, mm, braku technicznych możliwości, e, zakupowania oleju opałowego przez G O K, e, ten olej będzie zakupywała gmina, w związku z tym przesunięcie, e, zmniejszenie dotacji dla G O K u, a zwiększenie tutaj, e, rozdziału siedemset zero pięć czterdzieści dwa dziesięć. W administracji publicznej pozostała działalność, rozdział siedemset pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć, zwiększa się, e, paragraf czterdzieści dwa dziesięć o kwotę pięć tysięcy siedemset na zakup artykułów do malowania oraz oleju napędowego do, do samochodów, e, gminnych. E, w rozdziale siedemset pięćdziesiąt osiem, e, osiemnaście zmniejsza się rezerwę celową inwestycyjną o dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt cztery złote czterdzieści cztery grosze. Z rozdziału osiemset jeden czterdzieści osiem stołówki szkolnej i przedszkolnej przesuwa się pięćdziesiąt tysięcy do rozdziału osiemset jeden zero cztery na zakup środków żywności, czyli na wyżywienie w przedszkolu. Rozdział, e, osiemset pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt pięć, e, zwiększa się wynagrodzenia, e, bezosobowe umowy zlecenia przy dowożeniach na szczepienia o dwa złote. E, w rozdziale osiemset pięćdziesiąt dwa zero dwa Domy Pomocy Społecznej zmniejsza się o szesnaście tysięcy, paragraf czterdzieści trzy trzydzieści. E, o taką kwotę przesuwa się, e, do rozdziału osiemset pięćdziesiąt pięć zero osiem rodziny zastępcze, m, e, szesnaście tysięcy na opłaty za pobyt dzieci w domu dziecka. W rozdziale dziewięćset zero cztery utrzymanie zieleni w miastach i gminach zwiększa się o tysiąc złotych na zakup materiałów i wyposażenia, e, głównie na zakup, em, paliwa do kosiarek oraz części eksploatacyjnych. E, I z, w rozdziale dziewięćset dwadzieścia jeden zero dziewięć Domy Instytutu Kultury zmniejsza się do dziesięć tysięcy tej dotacji dla G O K u na, e, zakup oleju. I w zadaniach zleconych przesuwa się, e, kwotę czterysta osiemnaście złotych dwadzieścia dwa grosze z paragrafu czterdzieści trzy zero zero do czterdzieści dziesięć. To wszystkie zmiany. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik za przedstawione zmiany w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Bardzo proszę, Szanowni Państwo Radni, są jakieś uwagi?
O, już nie mam.
<laughs> Nie widzę. W takim razie przytoczę tekst uchwały. Uchwała numer dwadzieścia siedem na sto dziewięćdziesiąt dziewięć na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Wysokie z dnia pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku W sprawie zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty punkt dziewiąty litera D ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego roku, pozycja siedemset trzynaście ze zmianami oraz artykuł dwieście dwanaście ustęp drugi, artykuł dwieście pięćdziesiąt siedem ustęp pierwszy, artykuł dwieście pięćdziesiąty ósmy ustęp pierwszy punkt pierwszy, drugi i czwarty ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, pozycja trzysta pięć, Rada Gminy Wysokie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Określa się łączną kwotę planowanych dochodów budżetu gminy w kwocie dwadzieścia cztery miliony czterysta siedemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset czterdzieści dwa złote czterdzieści jeden groszy, z tego dochody bieżące w kwocie osiemnaście miliony sto osiem tysięcy sto sześćdziesiąt dwa złote cztery grosze zgodnie z załącznikiem numer jeden. Dochody majątkowe w kwocie sześć miliony trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt złotych trzydzieści siedem groszy zgodnie z załącznikiem numer jeden. W tym dotacje celowe na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie ustawami w kwocie pięć milionów pięćset siedemdziesiąt dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem złotych siedemdziesiąt cztery grosze. Dotacje celowe na zadania realizowane w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego w kwocie dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Paragraf drugi. Określa się łączną kwotę planowanych wydatków budżetu gminy w kwocie dwadzieścia osiem milionów sześćset sześćdziesiąt siedem tysięcy czterysta siedemnaście złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy, z tego wydatki bieżące w kwocie osiemnaście milionów dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy osiemdziesiąt osiem złotych czterdzieści cztery grosze zgodnie z załącznikiem numer dwa. Wydatki majątkowe w kwocie dziesięć milionów trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące trzysta dwadzieścia dziewięć złotych trzydzieści pięć groszy zgodnie z załącznikiem numer dwa, w tym wydatki na zadania z zakresu administracji rządowej i inne zadania zlecone gminie ustawami w kwocie pięć milionów pięćset siedemdziesiąt dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem złotych siedemdziesiąt cztery grosze, wydania na zadania innych jednostek samorządu terytorialnego przyjęte do realizacji na podstawie porozumienia w kwocie jeden milion siedemset osiemdziesiąt osiem tysięcy sto siedemdziesiąt pięć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy. Paragraf trzeci. Określa się wydatki na zadania inwestycyjne w kwocie dziewięć milionów pięćset sześćdziesiąt dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt pięć złotych siedemdziesiąt osiem groszy zgodnie z załącznikiem numer trzy. Paragraf czwarty. Zestawienie planowanych kwot dotacji udzielonych z budżetu gminy określa załącznik numer pięć. Paragraf piąty. Rezerwę celową inwestycyjną w kwocie dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt cztery złote czterdzieści cztery grosze przeznacza się na inwestycje. Paragraf szósty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf siódmy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. <clears throat> Przystępujemy do głosowania.
Dziękuję za głosowanie. Stwierdzam, że głosowało czternastu radnych. czternastu radnych było za podjęciem uchwały. Przechodzimy do punktu szóstego porządku obrad. Zamykam obrady dwudziestej siódmej sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Wysokie. Dziękuję Państwu za obecność i życzę miłego dnia. Pomimo że pochmurny.